Z daleka już było słychać strzały armatnie, głośne dosyć i to z dnia na dzień coraz bardziej do nas dochodziły. Nie trwało to długo i faktycznie już te strzały tego frontu białoruskiego, tej ofensywy zimowej było słychać coraz bliżej. Przyjechali początkowo takie małe tanki on nazywali, się nazywały do majątku, potem duże czołgi, te tygrysy i je chowali. Do, do stodół chowali, gdzie mogli te duże tygrysy pochowali, a małe to nakrywali jakimiś namiotami i stały. Jeden taki pamiętam szczegół, jak myśmy poszli z bratem, bo tak, aha, brat zimą na pole nie wychodził orać, tylko pomagał świniarkowi i po siano do stodoły poszliśmy. Taką dużą płachtę i tam naładowaliśmy się. I naraz patrzymy, czołg stoi ten duży tygrys. Tą lufą tak wymierzony w wrota. Przestraszyliśmy się z tym. Ale brat mówi, co byśmy tu zrobili? I wpadł na pomysł, żeby wziąć, oderwaliśmy kawał takiego z tego, tej płachty, go ucięliśmy wojłoka, kawałek noża brat tam ze sobą miał, uciął, tego siana wpakowaliśmy, podsadził mnie na, stanąłem jemu na barki, złapałem się za tą lufę i wsadziłem tam w to, do środka kawał kija, się tam mówię, weź tam jak najdalej popchnij to. Zrobiłem tak. I w miarę możliwości uciekliśmy stamtąd jak najszybciej. Co potem było, jak to się stało, nic nie wiadomo. Czy lufa pękła, czy oni to znaleźli. No bo taki przypadek mógł być, jeżeli było wszystko od razu strzelanie, mogli wpakować i lufa mogła pęknąć. A myśmy to z piaskiem jeszcze włożyli, to, ten, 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 to siano z piaskiem.
A gdzie żołnierze byli?
Żołnierze tam mieli swoją kwaterę w pałacu. W pałacu mieli.